Zadanie 11. Matura 2018, poziom rozszerzony. Matematyka. Rozwiąż równanie w podanym przedziale. No dobra, to co warto tutaj zauważyć, no mamy co prawda dwie różne funkcje, sinus i cosinus, dwóch różnych kątów, bo tutaj mamy 6x i 3x. Tu są 3x, ale między 3x a 6x, 2 razy 3x daje nam 6x, no to jest jasne. W takim razie moja propozycja, zamieńmy sobie na t od razu 3x. W takim razie otrzymamy nic innego jak sinus z podwojonego t, to już od razu ładniej brzmi, cosinus t. No i resztę przerzucimy sobie po prostu na lewą stronę. W takim razie będziemy mieć 2 na minusie sinus t odjąć 1 ma być równe 0. W takim razie trzeba się przyjrzeć i rozłożyć te sinus podwojonego kąta ze wzorów, które mamy we wzorach maturalnych, tak? Na właśnie sinus podwojonego kąta. A my otrzymamy właśnie z tego wzoru 2 razy sinus t razy cosinus t. No i resztę trzeba po prostu przepisać, czyli mamy cosinus t odjąć 2 sinusy t, no i odjąć 1. No i teraz wyciągniemy sobie wszystko pięknie przed nawias. Zobaczcie, tu się pojawia cosinus, tu się pojawia cosinus, a tu mamy minus 2 sinus t, odjąć 1. W takim razie te 2 sinus t zostawimy w nawiasie i wyciągniemy właśnie tego cosinusa. W takim razie mamy cosinus t, no i z pierwszego nam zostaje 2 sinus t, no i dodać 1. No i widzimy, że bardzo podobne do tej drugiej części. Tu wyciągam po prostu minus 1 i mamy 2 sinus t dodać 1, czyli dokładnie to samo co w pierwszym nawiasie, czyli jesteśmy w domu. No i wychodzi na to, że cosinus t odjąć 1 będzie pierwszym nawiasem, a drugim nawiasem będzie sinus t, 2 sinusy t plus 1 również. No i skoro to ma być równe 0, w takim razie postać iloczynowa, no to my już wiemy, o co chodzi. W takim razie cosinus t musi być równy 1 lub 2 sinusy t powinny być równe minus 1. No to tutaj łatwo zauważyć, że cosinus przyjmie wartość 1 dla, załóżmy, t równego 0 i ten punkt powtarza się co 2kpi. W takim razie t to jest nic innego jak 2kpi. Ale my wiemy, Ale my wiemy, ciąg dalszy jest tutaj, że t to było nasze 3x. W takim razie mamy 3x jest równe po prostu 2kpi. No i teraz szukamy przecież x, no to 3x to się równa po prostu 2kpi trzecich. Ale mamy to k. My wiemy, że to k należy do całkowitych. W takim razie podstawiamy kolejno t tak, żeby zmieścić się w podanym przedziale. No i tutaj standardowo zaczniemy od jedynki. Jeżeli podstawię jedynkę, k jest równe 1, no to jeżeli podstawię jedynkę, no to x będzie po prostu 2 pi trzecich i pięknie się mieści. Jeżeli podstawię dwójkę, no to x w takim razie będzie 4 pi trzecich. No i on już nie należy do naszego przedziału. Natomiast jeżeli postawię k równe 0, to dostanę x 0 i on też będzie należeć. No i ostatni przykład, żeby być pewnym rozwiązania k minus 1, no to jeżeli postawię minus 1, to będę miał x równego minus 2pi trzecich, czyli to rozwiązanie też nie należy. No dobra, ale to zrobiliśmy dopiero tego kosinusa tutaj. Mamy jeszcze to małe równanie tu, czyli o, t zjadłem. Więc mamy sinus z t, albo w sumie z 3x, powinien być równy minus 1 druga. W takim razie, no to tu może zrobimy sobie ciach, gwiazdkę na czerwono, jeżeli lecimy już kolorem czerwonym. W takim razie 3x. I pytanie brzmi, dla jakiego argumentu sinus przyjmuje wartość minus 1 drugą? No to my wiemy, że na pewno przyjmuje dla minus pi szóstych, to można odczytać z tabeli i z wykresu, to się powtarza plus 2kpi oraz 3x jest równe, bo wiemy, że w dwóch miejscach sinus przyjmuje wartość minus 1 druga i to będzie minus 5 pi szóstych, no i oczywiście też plus to 2kpi. No dobra, w takim razie rozwiązujemy tutaj to równanie, no i wychodzi na to, że mamy 2kpi trzecich odjąć pi osiemnastych. To jest nasz x1. Tutaj analogicznie będziemy mieć 2kpi trzecich odjąć 5 pi osiemnastych. W takim razie teraz analogicznie do tego, co zrobiliśmy obok, czyli szukamy dla odpowiednich k wartości x, żeby się zmieścić w naszym przedziale. No dobra, no to k równe 1, no to będziemy mieć 2 trzecie pi, no to 2 trzecie, no to żeby do 18 to trzeba razy 6, no to mamy 12 pi osiemnastych, odjąć pi osiemnastych, no to pięknie lądujemy i mamy 11 pi osiemnastych, to pięknie należy. K równe 2. Zresztą warto tutaj też się przyjrzeć, co tu się będzie działo, tak? W zależności od tego, jaką wartość pi osiemnastych, jak będziemy podstawiać odpowiednią k, no to pi osiemnastych za dużo to tak nie odejmie, że tak powiem, ale zróbmy to. Mamy tak, k 2, no to mamy analogicznie tak jak wyżej, to będzie 4 pi trzecich, ale jeszcze razy 6, no to już mamy 24 pi osiemnastych. Tu strzałeczkę zrobimy. Odjąć pi osiemnastych, no i tu pięknie widać, że to już nie będzie należeć, będzie mieć 23 osiemnaste, no to już dalej nie ma sensu tego ciągnąć. Jeżeli podstawimy minus, no to tu dostaniemy wyrażenie ujemne. Odjąć jeszcze pi osiemnaste, no to dalej będziemy poniżej zera, no to już ujemnych k nie ma co sensu robić. Jak podstawimy k równe 0, no to 0 odjąć pi osiemnastych też jest ujemne, no to też nie ma sensu. W takim razie jeszcze innym kolorem zaznaczymy właśnie to, że ono jest dobre, tak samo jak i tu. No i lecimy jeszcze do naszego ostatniego. Tutaj też podstawiamy k, czyli k1, no to w sumie k równe 1 powinno być. K równe 1, a zrobimy k równe 1. W takim razie x dla tego k będzie 2pi trzecich odjąć 5 pi osiemnastych. No i tutaj, no to mamy 12 pi osiemnastych odjąć 5 pi osiemnastych. No i tu mamy pięknie 7 osiemnastych pi. Pięknie należy do naszego przedziału. Szukamy dalej. K równe 2. No to analogicznie będziemy mieć x. Tym razem ze wspólnym mianownikiem to będzie 24 pi osiemnastych. Odjąć to nasze 5 pi osiemnastych. No to tutaj już jesteśmy powyżej 1 pi, bo mamy 19 pi osiemnastych, a to jest 1 pi i 1 osiemnasta. No to to już nie należy.
Dla k równego 0, no to też jesteśmy na minusie. Jeżeli będą k ujemne, to też będziemy na minusie, czyli mamy już wszystko rozwiązane, to co trzeba było, czyli mamy 7 pi osiemnastych, 11 osiemnastych pi, 2 pi trzecich, no i nasze 0.